Zanim zaczniemy tę modlitwę, chcę, żebyś zrobił coś prostego, ale bardzo potężnego. Napisz teraz w komentarzach: ufam Bogu. Nie pisz tego dla mnie, napisz to dla siebie. Bo kiedy to zapisujesz, ogłaszasz swoją wiarę, nawet pośród walki. Gdy piszesz komentarz, spójrz na to, co piszą inni. Zobaczysz, że jest tu wiele osób, które też są zmęczone, ale się nie poddały. I jest w tym coś bardzo ważnego. Każdy komentarz sprawia, że to wideo dociera do kolejnych osób, które potrzebują dziś słowa otuchy. Twój komentarz może być dokładnie tym, czego Bóg użyje, aby dotrzeć do kogoś, kto był bliski poddania się. Napisz teraz: ufam Bogu i zostań ze mną do końca tej modlitwy, bo coś wyjątkowego dotknie dziś Twojego serca. Ta poranna modlitwa rozpoczyna się w chwili, gdy Twoje oczy właśnie się otwierają, a Twoja dusza jeszcze jest w ciszy, ponieważ to właśnie wtedy Bóg mówi najgłośniej do serca, dlatego w tej chwili oddychaj głęboko i pozwól, aby każde słowo tej modlitwy wypełniło Twoje wnętrze pokojem. Ponieważ ten poranek nie jest zwykłym porankiem, to jest dzień, który Pan przygotował, aby wlać w Twoje życie pokój, zdrowie i dobrobyt. Nawet jeśli wczoraj zasypiałeś z ciężarem w sercu, nawet jeśli Twoje myśli były pełne zmartwień, teraz Bóg dotyka Twojego wnętrza i mówi do Ciebie, że ten dzień będzie inny, że ten dzień przyniesie uzdrowienie, że ten dzień przyniesie odpowiedzi. Dlatego nie bój się, nie wątp, ale otwórz swoje serce i powiedz w ciszy: Panie, ufam Tobie, ponieważ gdy Ty prowadzisz moje kroki, żadna burza nie jest w stanie mnie zniszczyć, a żaden lęk nie jest silniejszy niż Twoja obecność. Dlatego w tej modlitwie oddajemy każdy oddech, każdy plan, każdą troskę w Twoje święte ręce, bo tylko Ty masz moc przemieniać chaos w pokój, słabość w siłę i brak w obfitość. I teraz, w tej chwili, gdy słuchasz tych słów, Boża obecność już zaczyna działać w Twoim życiu, już zaczyna otwierać drzwi, które były zamknięte, już zaczyna zamykać to, co próbowało Cię zranić, dlatego pozwól tej modlitwie poprowadzić Cię w miejsce, gdzie nie ma strachu, tylko wiara, gdzie nie ma niepokoju, tylko zaufanie, ponieważ Bóg jest z Tobą od pierwszej sekundy tego poranka i nie opuści Cię ani na chwilę, a Jego miłość jest jak światło, które rozprasza każdą ciemność, która próbowała wejść do Twojego serca. Teraz módlmy się razem, Panie. Dziękujemy Ci za ten nowy dzień, za każdy oddech, za każdą szansę, którą nam dajesz. Dziękujemy za życie, za zdrowie, za ochronę, nawet za te momenty, których nie rozumieliśmy, ponieważ wiemy, że Ty działałeś także w ciszy.
Teraz prosimy Cię, abyś zesłał swój pokój na nasze serca, abyś uciszył każdą burzę w naszych myślach, abyś zabrał wszelki lęk, wszelką niepewność i zastąpił je głęboką pewnością, że wszystko jest w Twoich rękach. Prosimy Cię również o zdrowie. Dotknij każdego, kto słucha tej modlitwy. Dotknij jego ciała, jego duszy i jego emocji. Uzdrów to, co było słabe. Przywróć siłę tam, gdzie była choroba i napełnij nasze wnętrze życiem, ponieważ Twoja moc uzdrawia nie tylko ciało, ale także serce. I w tym samym czasie prosimy Cię o dobrobyt, o otwarte drzwi, o możliwości, o błogosławieństwa, które przyjdą w odpowiednim czasie, aby niczego nam nie brakowało, abyśmy mogli żyć bez strachu o jutro, wiedząc, że Ty jesteś naszym dostawcą i naszym opiekunem. Panie, powierzamy Ci ten dzień od pierwszej do ostatniej chwili. Nasze decyzje, nasze spotkania, nasze słowa i nasze kroki. Niech wszystko, co zrobimy, będzie prowadzone przez Twoją mądrość i Twoją miłość. Jeśli na naszej drodze pojawią się trudności, daj nam siłę, aby się nie poddać, jeśli pojawią się pokusy. Daj nam odwagę, aby wybrać to, co dobre. I jeśli pojawi się zmęczenie, daj nam pokój, który odnawia duszę. Wierzymy, że dzisiaj coś się zmieni, że dzisiaj nadejdą dobre wieści, że dzisiaj zobaczymy Twoje działanie w najmniejszych szczegółach. Dlatego w tej chwili dziękujemy Ci z wiarą, nawet zanim zobaczymy odpowiedzi, ponieważ wiemy, że Ty już działasz, a Twoje obietnice nigdy nie zawodzą. Niech ten poranek będzie początkiem nowego rozdziału pełnego pokoju, zdrowia i dobrobytu. I niech każdy, kto słucha tej modlitwy, poczuje w swoim sercu Twoją obecność, Twoją ochronę i Twoją nieskończoną miłość. Niech ta modlitwa nadal płynie jak cicha rzeka przez Twoje wnętrze, ponieważ Bóg nie przestaje działać w chwili, gdy słowa są wypowiadane, ale właśnie wtedy zaczyna poruszać to, co było zablokowane. Dlatego w tym poranku oddajemy Mu także nasze wspomnienia, nasze rany i wszystko to, co nosiliśmy w sercu zbyt długo, Panie. Wejdź w te miejsca, do których nikt inny nie ma dostępu. Dotknij tych obszarów, które zostały zranione przez rozczarowania, zdrady, straty i strach i wlej tam swój uzdrawiający pokój, ponieważ tylko Ty potrafisz zamienić ból w nadzieję, a łzy w nowe początki. I teraz, gdy ten dzień się rodzi, niech razem z nim narodzi się w nas nowa siła, nowe marzenia i nowa wiara, że wszystko jest możliwe dla tego, kto ufa Tobie. Niech każde serce, które słucha tej modlitwy, poczuje, że nie jest samo, że jest widziane, że jest kochane i że jego historia jeszcze się nie skończyła, ponieważ w Twoich rękach nawet to, co wydawało się końcem, staje się początkiem czegoś pięknego.
Panie, błogosław nasze domy, nasze rodziny i wszystkie miejsca, do których dziś pójdziemy. Niech Twoja obecność wypełni każdy pokój, każde biuro, każdą ulicę i każdy krok, który zrobimy. Usuń z naszego życia wszystko, co nie pochodzi od Ciebie. Każdą złą intencję, każdą zazdrość, każdy plan, który miał nas zranić i zastąp to swoją ochroną i swoim światłem. Niech Twoje anioły otaczają nas ze wszystkich stron, strzegąc naszych dróg i naszych decyzji, abyśmy mogli poruszać się w pokoju, bez strachu i bez niepokoju, wiedząc, że jesteśmy bezpieczni pod Twoimi skrzydłami. A w tym bezpieczeństwie odnajdujemy siłę, aby iść naprzód, nawet gdy nie widzimy jeszcze całej drogi. W tym poranku wybieramy wiarę zamiast lęku, nadzieję zamiast zwątpienia i miłość zamiast złości. I wierzymy, że każde słowo tej modlitwy buduje w naszym wnętrzu fundament, który nie zachwieje się pod żadną burzą. Dlatego niech ten dzień przyniesie nam nie tylko to, czego potrzebujemy, ale także to, co odnowi nasze serca. Niech przyniesie spotkania, które uzdrowią, słowa, które podniosą i chwile, które przypomną nam, że życie jest darem, który pochodzi od Ciebie, Panie. Dziękujemy Ci za to, że jesteś z nami teraz, w tej chwili i że będziesz z nami w każdej sekundzie tego dnia, prowadząc nas, chroniąc i obdarzając pokojem, zdrowiem i dobrobytem. I z tą wiarą rozpoczynamy ten nowy dzień, wiedząc, że w Twojej obecności wszystko jest możliwe. I w tej ciszy, która teraz otacza Twoją duszę, Bóg nadal przemawia, bo Jego miłość nie kończy się na jednym momencie modlitwy, ale rozlewa się na cały Twój dzień jak światło poranka, które powoli wypełnia każdy zakątek. Dlatego pozwól, aby ta obecność przeniknęła Twoje myśli, Twoje decyzje i Twoje słowa, Panie. Dziękujemy Ci, że w tej chwili odnawiasz w nas nadzieję, że zdejmujesz z naszych barków ciężary, których nie byliśmy w stanie już dźwigać i że przypominasz nam, że nie musimy walczyć sami, bo Ty jesteś Bogiem, który idzie przed nami i prostuje nasze ścieżki, nawet gdy ich nie rozumiemy. Niech każdy, kto słucha tej modlitwy, poczuje teraz głębokie ukojenie, jakby delikatna ręka dotknęła jego serca i powiedziała: wszystko będzie dobrze, bo ja jestem z Tobą. I w tym zapewnieniu odnajdujemy pokój, który przewyższa wszelki rozum. Panie, powierzamy Ci także nasze marzenia, te małe i te wielkie, te, które nosimy w sercu od dawna i te, które dopiero zaczynają się rodzić. Błogosław każdy plan, który jest zgodny z Twoją wolą i zamknij drzwi, które mogłyby nas oddalić od Twojego światła. Daj nam mądrość, abyśmy rozpoznawali Twoje prowadzenie, nawet w drobnych szczegółach, w rozmowach, w decyzjach, w chwilach ciszy. I niech Twój Duch Święty prowadzi nas tam, gdzie czeka na nas pokój, rozwój i obfitość, bo wierzymy, że gdy Ty jesteś naszym przewodnikiem, żaden krok nie jest stracony, a każda chwila ma sens.
Niech ten poranek będzie pieczęcią Twojej obecności na całym naszym dniu. Niech Twoja łaska otacza nas jak tarcza, chroniąc nas przed wszystkim, co chce zabrać nam radość i spokój. I niech Twoje błogosławieństwo spływa na nasze życie jak deszcz, który ożywia wyschniętą ziemię, odnawiając wszystko, co było zmęczone, puste i zranione. Dlatego z sercem pełnym wiary kończymy tę modlitwę, ale nie kończymy naszej relacji z puste i zranione. Dlatego z sercem pełnym wiary kończymy tę modlitwę, ale nie kończymy naszej relacji z Tobą, bo Ty jesteś z nami w każdej sekundzie, w każdym oddechu i w każdym kroku, który dziś zrobimy. I z tą pewnością wchodzimy w nowy dzień, pełni pokoju, zdrowia i dobrobytu, w imieniu Jezusa. Amen. I nawet teraz, gdy te słowa powoli wybrzmiewają w Twoim sercu, Boża obecność nie słabnie, lecz staje się jeszcze głębsza, jakby delikatny wiatr poruszał zasłony Twojej duszy i wpuszczał do niej światło, które przynosi spokój. Dlatego niech każdy, kto słucha tej modlitwy, poczuje, że jest objęty niewidzialnymi ramionami Boga, że nie jest zapomniany, że jego życie ma wartość i sens, nawet jeśli wczoraj wszystko wydawało się trudne i ciężkie. Dzisiaj Pan daje nową kartę, nową szansę i nową siłę, aby iść dalej, bo w Jego planach nie ma porażek, są tylko etapy prowadzące do zwycięstwa. I w tej prawdzie odnajdujemy pokój, który napełnia nasze serca. Panie, prosimy Cię także o jasność umysłu i mądrość serca, abyśmy dzisiaj podejmowali decyzje, które przyniosą dobro, abyśmy mówili słowa, które budują i abyśmy widzieli możliwości tam, gdzie wcześniej widzieliśmy tylko przeszkody. Niech Twoje światło rozjaśnia każdą sytuację, która wydawała się skomplikowana, i niech Twoja obecność prowadzi nas przez każdy wybór, bo wierzymy, że gdy Ty jesteś w centrum naszego dnia, wszystko zaczyna układać się w odpowiednim porządku, nawet jeśli nie od razu widzimy rezultaty. Z tą wiarą oddajemy Ci również naszą przyszłość, to, co jeszcze nieznane, to, co budziło w nas lęk i to, co rodziło nadzieję, bo w Twoich rękach wszystko jest bezpieczne i nawet jeśli nie znamy drogi, znamy tego, który ją przygotował. Dlatego możemy iść spokojnie, krok po kroku, wiedząc, że każdy poranek z Tobą jest nowym początkiem, a każdy dzień prowadzony przez Ciebie jest dniem pełnym pokoju, zdrowia i dobrobytu. I w tej pewności zamykamy tę modlitwę, niosąc ją w sercu przez cały dzień. I teraz, gdy ten poranek nabiera swojego rytmu, Bóg nadal splata swoje błogosławieństwa z każdą chwilą Twojego życia, ponieważ Jego działanie nie jest ograniczone czasem ani przestrzenią, lecz przenika wszystko, co robisz i kim jesteś. Dlatego w tym momencie powierzamy Mu także nasze słabości, nasze obawy i nasze pytania bez odpowiedzi, wierząc, że On widzi pełny obraz, nawet wtedy, gdy my widzimy tylko fragmenty. I w tej wierze znajdujemy spokój, który uspokaja serce i umysł.
Niech każdy, kto słucha tej modlitwy, poczuje teraz cichą pewność, że wszystko, co dziś się wydarzy, jest pod Jego kontrolą i nic nie wymknie się Jego miłości. Panie, dziękujemy Ci za to, że jesteś Bogiem, który troszczy się o najmniejsze szczegóły naszego życia, o nasze słowa, nasze kroki i nasze relacje. Błogosław każdą rozmowę, którą dziś odbędziemy. Niech będzie pełna zrozumienia i pokoju. Błogosław każdą pracę, którą wykonamy, niech przyniesie owoc i satysfakcję. I błogosław każdy odpoczynek, abyśmy mogli odnawiać nasze siły w Twojej obecności. Bo wierzymy, że życie w równowadze, prowadzone przez Ciebie, jest życiem pełnym obfitości i radości. Niech Twoja miłość będzie dziś naszym przewodnikiem, a Twoja prawda naszym światłem. Niech każde wyzwanie stanie się okazją do wzrostu, a każda trudność miejscem, w którym objawi się Twoja moc. I z tą wiarą wchodzimy w kolejne godziny tego dnia, niosąc w sercu spokój, zdrowie i dobrobyt, które pochodzą tylko od Ciebie i wiedząc, że bez względu na to, co nas spotka, jesteśmy bezpieczni w Twoich rękach i niech ta modlitwa będzie jak cichy puls w Twoim sercu przez cały dzień, przypominając Ci, że Bóg jest blisko w każdej chwili, nawet wtedy, gdy świat staje się głośny i pełen pośpiechu, bo Jego obecność nie zależy od okoliczności, lecz od Jego niezmiennej miłości, dlatego w tym poranku oddajemy Mu także nasze relacje, nasze rodziny, naszych przyjaciół i wszystkich, których dziś spotkamy. Niech Twoje błogosławieństwo dotknie ich przez nas, niech nasze słowa przyniosą pokój, a nasze czyny dobro, abyśmy byli narzędziami Twojej łaski w świecie, który tak bardzo jej potrzebuje. Panie, jeśli gdzieś w naszych sercach wciąż jest niepokój, prosimy, abyś teraz zastąpił go spokojem, który pochodzi z zaufania do Ciebie. Jeśli gdzieś w naszych myślach wciąż są wątpliwości, prosimy, abyś napełnił je światłem prawdy. I jeśli gdzieś w naszych planach była niepewność, prosimy, abyś prowadził nas swoją mądrością, bo wierzymy, że gdy Ty prowadzisz, nawet najmniejsze kroki prowadzą do wielkich rzeczy, a nawet najcichsze modlitwy mają potężną moc. Z tą wiarą i tą nadzieją kończymy kolejne słowa tej porannej modlitwy. Ale nie kończymy naszej rozmowy z Tobą, bo Ty jesteś z nami w każdej sekundzie tego dnia, w pracy, w drodze, w ciszy i w rozmowach, i w tej nieustannej obecności odnajdujemy pokój, zdrowie i dobrobyt, które będą nam towarzyszyć od świtu aż do nocy, i kiedy ten poranek w pełni rozkwita, Bóg nadal rozlewa swoją łaskę na Twoje życie jak ciepłe światło, które ogrzewa nawet najchłodniejsze miejsca w sercu, dlatego niech każdy oddech, który teraz bierzesz, będzie przypomnieniem, że jesteś pod Jego opieką, że nic, co dziś się wydarzy, nie jest poza Jego kontrolą i że nawet w najmniejszych szczegółach On już przygotował drogę dla Twoich kroków. Dlatego pozwól, aby ta świadomość napełniła Twoje serce spokojem i ufnością, bo gdy Bóg prowadzi, żaden chaos nie jest w stanie zniszczyć Jego planu. Panie, w tej chwili oddajemy Ci także wszystkie nasze obawy o jutro, wszystkie pytania, na które jeszcze nie mamy odpowiedzi i wszystkie ciężary, które nosiliśmy w ciszy. Niech Twoja obecność dotknie ich teraz i zamieni niepokój w głęboki pokój, który otula duszę jak delikatny koc w chłodny poranek. I w tym pokoju uczymy się odpoczywać, wiedząc, że nasze życie jest w najlepszych rękach. Niech ten dzień stanie się przestrzenią, w której Twoja dobroć objawi się w prostych rzeczach, w uśmiechu drugiego człowieka, w słowie, które doda otuchy, w sytuacji, która niespodziewanie się rozwiąże, bo wierzymy, że Twoje cuda często przychodzą cicho, ale mają moc zmieniać całe życie. Panie, prowadź nas przez każdą godzinę, przez każdą decyzję i przez każdy krok, abyśmy nie zbłądzili, lecz szli drogą, która prowadzi do pokoju, zdrowia i dobrobytu. I niech Twoje światło będzie lampą na naszej ścieżce, nawet gdy nie widzimy jeszcze całej drogi przed sobą. Z tą wiarą idziemy dalej w ten poranek, niosąc w sercu Twoją obecność jak skarb, który nic nie jest w stanie nam odebrać, i wierzymy, że wszystko, co dziś się wydarzy, zostanie użyte przez Ciebie dla naszego dobra. Dlatego dziękujemy Ci już teraz za odpowiedzi, które nadchodzą, za uzdrowienie, które się objawia i za błogosławieństwa, które już są w drodze, bo w Twojej mocy nie ma rzeczy niemożliwych, a w Twojej miłości nie ma miejsca na strach.
I niech ta modlitwa będzie jak niewidzialna nić, która łączy Twoje serce z sercem Boga przez cały dzień, przypominając Ci w każdej chwili, że nie jesteś sam w swoich zmaganiach ani w swoich marzeniach, bo On zna każdy Twój krok, zanim go zrobisz, i każde słowo, zanim je wypowiesz.
Dlatego w tej ciszy poranka powierzamy Mu także nasze intencje, nasze pragnienia i nasze potrzeby, ufając, że On wysłuchuje nawet tych modlitw, które nie zostały wypowiedziane na głos. I w tej pewności odnajdujemy siłę, aby iść naprzód bez lęku. Panie, niech Twoja obecność będzie dla nas źródłem odwagi, gdy stajemy przed wyzwaniami i miejscem odpoczynku, gdy jesteśmy zmęczeni. Niech Twoje słowo prowadzi nasze myśli, a Twoja miłość kieruje naszymi czynami, aby wszystko, co dziś zrobimy, było odbiciem Twojej dobroci i aby każdy, kogo spotkamy, mógł poczuć przez nas cząstkę Twojego pokoju i Twojego światła.
Z tą wiarą i tą nadzieją kontynuujemy ten dzień, niosąc w sercu obietnicę, że Bóg jest z nami teraz i zawsze, prowadząc nas ku pokojowi, zdrowiu i dobrobytowi. I w tej obecności znajdujemy wszystko, czego potrzebujemy, aby ten poranek stał się początkiem czegoś pięknego. Odnajdujemy w nim ciszę, która ucisza nasze myśli, oraz siłę, która podnosi nas wtedy, gdy czujemy się słabi. Dlatego w tym poranku pozwalamy, aby Jego obecność wypełniła każdy zakamarek naszej duszy, usuwając strach, napięcie i zwątpienie, a w ich miejsce wlewając spokój, który nie pochodzi z tego świata. Panie, niech każdy, kto słucha tej modlitwy, poczuje teraz to wewnętrzne ukojenie, jakby ciężar, który nosił od dawna, właśnie został zdjęty z jego serca. I niech w tej chwili narodzi się w nim nowa nadzieja, że wszystko, co było trudne, zaczyna się prostować pod Twoim dotykiem. Niech Twoje błogosławieństwo spływa dziś na nasze życie w sposób widoczny i niewidoczny, w małych gestach i wielkich przełomach, w rozmowach, które przynoszą rozwiązania i w sytuacjach, które nagle się zmieniają, bo wierzymy, że gdy Ty działasz, nawet to, co wydawało się zamknięte, zaczyna się otwierać, a drogi, których nie widzieliśmy, nagle pojawiają się przed nami, prowadząc nas ku pokojowi, zdrowiu i dobrobytowi. Z tą wiarą oddajemy Ci każdą chwilę tego dnia, od pierwszego porannego światła aż do ostatniego wieczornego cienia, wiedząc, że Twoja obecność nie opuszcza nas ani na moment. I w tej obecności odnajdujemy wszystko, czego potrzebujemy, aby żyć spokojnie, pewnie i z sercem pełnym wdzięczności. Amen. I w tej ostatniej chwili tej porannej modlitwy składamy przed Bogiem wszystko, czym jesteśmy i wszystko, co dziś przeżyjemy, ponieważ wierzymy, że Jego miłość otacza nas od pierwszego oddechu aż do ostatniej myśli tego dnia. Panie, dziękujemy Ci za pokój, który już wlałeś w nasze serca, za zdrowie, które odnawiasz w... Niech każdy, kto słuchał tej modlitwy, wyjdzie z niej z sercem pełnym światła, z myślami wolnymi od lęku i z duszą gotową przyjąć wszystko, co dobre. Niech Twoja obecność towarzyszy mu w każdej godzinie, w każdej rozmowie i w każdej decyzji, a Twoja ochrona niech będzie jak niewidzialna tarcza, która strzeże jego kroków, aby ten dzień przyniósł owoce pokoju, zdrowia i dobrobytu. Z tą wiarą kończymy tę poranną modlitwę, wiedząc, że choć słowa się kończą, Twoja obecność pozostaje, prowadząc nas przez cały dzień z miłością, mocą i łaską. I w tej pewności rozpoczynamy ten poranek, oddając wszystko w Twoje ręce, w imieniu Jezusa. Amen.